Wariat, czubek, świr, czyli o stereotypie osoby chorej psychicznie. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest stereotyp. Stereotyp to nic innego jak schemat reprezentujący grupę, którą łatwo scharakteryzować. Na przykład może być stereotyp płci, rasy, narodowości. Jest też stereotyp osoby chorej psychicznie. Na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym w Szczecinie przeprowadzono badania dotyczące postaw dorosłych osób wobec chorych psychicznie. Czytamy w nich m.in., że choroba psychiczna powoduje większe wykluczenie społeczne niż jakiekolwiek inne zaburzenie, uniemożliwiając chorym realizację celów życiowych. Chorzy mają w znacznym stopniu ograniczone możliwości nawiązywania kontaktów międzyludzkich i podejmowania pracy. W społeczeństwie postrzegani są jako niebezpieczni, są napiętnowani, budzą lęk, są wykluczani. Według dokumentu Unii Europejskiej dotyczącego zdrowia psychicznego i ogólnego dobrobytu, aż 50 milionów mieszkańców Unii Europejskiej zmaga się z chorobami psychicznymi. 50 milionów. W Polsce jest to około 4%, co daje jakieś 1,5 miliona osób. Na czym więc polega to stereotypizowanie i dlaczego jest takie złe? Przede wszystkim, kiedy mamy do czynienia ze stereotypem, przeważają określenia pejoratywne, takie jak czubek, świr, down, obłąkany. Nie wspominając już o tym, że samo określenie down jest bardzo przykre dla osób, które mają zespół Downa. Jednak w stereotypizowaniu akcentuje się też odmienność zachowania. Akcentuje się przynależność do danej grupy. Jesteśmy my, zdrowi ludzie, i oni, ludzie chorzy. Można tutaj się też powołać na idealizację grupy własnej oraz deprecjację grupy obcej. Idealizacja grupy własnej polega na tym, że my, przynależąc do jakiejś grupy, w tym przypadku do grupy osób zdrowych, czujemy się po prostu lepsi od osób, które zachorowały. Uważamy, że tamta grupa jest gorsza, bo to my jesteśmy zdrowi, a oni są chorzy. Jest to bardzo proste w przypadku osób, które są chore. Łatwo nam jest wtedy idealizować siebie, osoby zdrowe i deprecjonować ich, którzy są chorzy. Występuje też ciekawy efekt jednorodności grupy obcej. Mianowicie, kiedy dowiadujemy się, że dana osoba ma jakieś problemy natury psychicznej, załóżmy zaburzenia lękowe. Od razu utożsamiamy ją z grupą osób chorych psychicznie i stereotypizujemy. Widzimy od razu szpital psychiatryczny, widzimy kaftany bezpieczeństwa, widzimy wszelkie oznaki chorób psychicznych, z którymi ta dana osoba w ogóle się nie boryka, bo to w ogóle nie dotyczy jej. Według respondentów, którzy wzięli udział w badaniach przeprowadzonych właśnie na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym w Szczecinie, aż 70% uważa, że osoby chore psychicznie są niebezpieczne. 61% twierdzi, że są agresywne. 85% sądzi, że są nieprzewidywalne, a 31%, że powinny być izolowane od społeczeństwa. Sam stereotyp wydaje się pozornie nieszkodliwy. Jednak od stereotypu jest bardzo łatwa droga do uprzedzenia. Stereotyp to tak jakby ocena, a uprzedzenie zawiera w sobie emocje, w tym przypadku głównie negatywne. A od uprzedzenia już jest bardzo krótka droga do dyskryminacji. A dyskryminacja to przede wszystkim zachowanie. Dyskryminacja może mieć bardzo okrutne przejawy. Dyskryminacja prowadzi też do bardzo przykrych konsekwencji. Pamiętajmy, że dyskryminując osoby chore psychicznie, jesteśmy po części winni ich złego stanu. Żyjemy w świecie, gdzie dostęp do wiedzy jest praktycznie nieograniczony. Dlaczego więc by z tego nie skorzystać, aby podnieść swoją świadomość na temat chorób psychicznych? Że naprawdę nie należy się tego bać, że czasami trzeba reagować, że trzeba stanąć na wysokości zadania i pomóc temu drugiemu człowiekowi, który nie radzi sobie chwilowo z własnym życiem. A wiecie, co tak naprawdę osłabia działanie stereotypu? Realne doświadczenie. Kontakt z taką osobą, wysłuchanie jej, zrozumienie, choćby próba zrozumienia. Niby takie proste, a jednak wciąż trudne. Ale ważna jest także edukacja. Uświadamianie ludzi, że choroby psychiczne wcale nie są takie straszne, jak widzimy je na filmach. Że z osobą chorą psychicznie naprawdę można żyć. Że choroba psychiczna to nie jest koniec życia, to nie jest koniec świata. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, do zostawienia komentarzy, do dzielenia się swoimi historiami. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!